Cześć widzowie, dziś zagramy sobie w Taxi Boss i z góry przepraszam, jakbyście kogoś jeszcze słyszeli, ale mniejsza z tym. Dziś będziemy jeździć B M-ką. Te, teraz zacząłem grać, żeby się zapoznać z tą grą. Duża mapa, tu widzę, że jest jakieś nuklearne coś, jakaś nuklearna fabryka i pani chce jechać. Piękny dzień, żeby jeździć taksówką. Mhm. To gdzie pani chce jechać? Tam. No, no ej, ja chcę pana wyprzedzić. W ogóle fajna dzielnica. Bardzo e, dużo osób na tej dzielnicy. Myślę, że spoko gierka. Nawet jeszcze po dwudziestej drugiej. Znaczy, no, i tak jutro do szkoły nie idę. Bo jedziemy załatwić jakieś tam sprawy, więc myślę, że koło dwudziestej drugiej wleci film. O, mamy daleko zawieźć, więc fajnie. Lubię daleko. A pojedziemy prosto. Mm, tu jeszcze dalej, dalej. Teraz tu, proszę. Teraz tu i jedziemy. Także widzowie, subskrybujcie i lajkujcie kanał. I dziękuję w ogóle za szesnaście wyświetleń pod pierwszym filmem na kanale. Ale teraz podziwiamy piękne widoczki. Gdzie tutaj jest gdzieś to logistyk, tak. Dobrze, no, to faktycznie widać, że logistyczna firma. New, podjeżdżamy. I a propos, piszcie w komentarzach jakieś fajne gierki, w które bym mógł grać na odcinkach. Pojedźmy tu, bo będzie mi ciężko zawrócić, nie chcę mi się... Nuclear Power Point Plant, czyli jedziemy do elektrowni jądrowej, nuklearnej, czy tam jak to się mówi. Tak, tak, takiej jak jest w Czarnobylu, między innymi. Ależ pięknie driftem wyprzedzamy na zakręcie. No nie powinniśmy, ale to jest tylko gra. Pamiętajcie, w prawdziwym życiu tak nie jeść, jeźdźcie. Nuclear Power Plant. Widać nuklearną elektrownię.
No i myślę, że tak jeszcze parę rundek zrobimy. Szukamy ludzi. Halo. Ludzie. Nie ma ludzi. Tu będą pewnie. Sorry gościu, że tak wyjechałem. Także są nowe dane na temat e, pogody. Między innymi na ten śnieg. I wstawimy jeszcze z tego odcinek. Ale to tak mówię, koło dwudziestej drugiej. O, sorry. A to byś zahamował mógł, nie? Dobra, tu mamy jądrownię. Znaczy jądrownię, Jezus. Co ja gadam? Elektrownię jądrową raczej. I jedziemy do czego? No smeltu jakiś tam coś. W ogóle pierwszy raz gram w tą grę. Ale bardzo mega spoko jest. Piszcie w komentarzach, czy fajna. A będą odcinki z innych. O, czas spada. Musimy ten czas nadrobić. Do the place. No proszę, na stację benzynową, pod stację raczej. No i może teraz weźmiemy sobie jeden dziewięć, może będzie daleki kurs jakiś fajny. A w ogóle bardzo spoko gierka. I też mam Eurotrucka, Forza Horizon cztery, Minecrafta. To piszcie, czy chcecie na przykład y, survival z Minecrafta, czy różne inne gry. Piszcie w komentarzach. A ja się, słuchajcie, zagapiłem i wjechałem na krawężnik. I też jakbyście tak się pytali, z czego będę nagrywał. Będę nagrywał z gier, z analiz prognozy, jak będą jakieś burze czy coś. I też będą z rodzicami, z mamą, z tatą, jak jeździmy za burzami, czyli łowy w okolicach naszego miasta. Halo, dzień dobry, hello, cześć. Mhm, cześć. Tak, gdzie by pan chciał jechać? Yy, Mal, do galerii. No to fajnie. Jedziemy do galerii.
Nie. Ale daleka droga, jaka prosta. I tu mamy galerię. O Jezus, jak idealnie trzeba zaparkować. Tyłem zaparkujemy. Dobra, nie ma ważne to. Bo już straciłem ten. No proszę. Nice car powiedział. No siema, dzięki. Fajne, fajne. Też mi się podoba. Tu może ktoś będzie. Halo, ktoś chce jechać? Ui. U. I. I tak mi się wydaje, że e, zrobimy jeszcze trzy minuty odcinek z tego, czyli jeszcze dwa kursy i przejdziemy na jakąś inną fajną gierkę. Nie wiem, co wy na to, widzowie. Może na przykład pogramy sobie w... No nie wiem. W podwórko na przykład przez dziesięć minut. Albo w jakieś, nie wiem, nie roleplaye, tylko w tycoona jakiegoś. Nie wiem, lubicie tycoony? Dajcie znać w komentarzu. Ja lubię Tiny Town Tower. Może... O właśnie, w niego możemy zagrać w Tiny Town Tower. To także to ostatni kurs. Bardzo spoko gierka, polecam. I miał być, właśnie, zapomniałem widzowie. Z... Nie wiem z czego. Przez co zapomniałem. Nie ma gościa specjalnego. Mikrofon mu się popsuł. Niestety. No. Ale będą z nim odcinki. Jak się naprawi, to jutro. Także... Mm, może tam Starving Artist. Tam są za Robuxy. Tak. Może najlepiej tam, gdzie jest siedemnaście osób, żebym... Albo po co w sumie tak szukać, jak można tak, tak? No właśnie, można. Jakiś piękny obraz trzeba namalować. Jak widzicie, już tu nagrywamy dziesięć minut. Włączamy Starting Roblox.
Zrobimy potem aktualizację prognozy, bo tutaj jak mogę wam teraz zdradzić tak na szybko na obserwatorze burz. Ym, pojawiło się takie coś, na które się wczyta. To zobaczycie. Ym, ale mi leży internet właśnie w tym momencie. Szkoda, ale może przez śnieg. U nas jeszcze w ogóle piszcie w komentarzach, czy u was już pada śnieg. U mnie jeszcze nie. Mieszkam w województwie łódzkim, ale pada w śląskim, małopolskim i w tamtych rejonach. Gra się wczytuje, słyszę muzyczkę, nie wiem, czy wy też. Ja, jeżeli też chcecie odcinki z B M G Drive, to piszcie. Z B M G Drive też możemy ponagrywać, bardzo lubię. O, dziś na każdym odcinku będą włączone komentarze, więc możecie pisać. A ja już szukam, o tam jest chyba. Um, nie. Ale mi ladży. Słuchajcie, widzę, musimy iść wolno. Ale tu widzę, że ma prestiż ta tyta obok mnie. Fajnie, fajnie. No i dobra. Malujemy. Starter. Yy, I co? Jak to się zrobi? Yy, F F F. No nie wiem, co, co z tego będzie. Nigdy w to nie grałem, więc... A tamto. A jakbym chciał pomalować? No na przykład... O, jest. Mm. Jakiś kolorek wybierzemy. To jest jakiś czarny. Narysujemy smila. To jest ta kredka. Dwa. Jak jest wymiana koloru na inny? Na przykład. No, <laughs> fajne.
Nie, Jezus. Finish raczej. Y, P L S. Proszę. Sukces. Nice. Teraz trzeba tu umieścić. Tak. Ten. I trzeba ustalić, ile robuxów, tak? Eee, starter done. Please or i i to się nazywa Smile, tak? O to chodzi? Smile. jeden, jeden, jeden. Aha, tutaj ile robuxów? To jeden robux. No. Może w tym czasie poglądamy innych pracy? Mega fajny obraz. Ile on kosztuje? Mam tylko trzy robuxy w tym. O, niestety. pięć robuxów. Ajajaj, widzowie. Szkoda. jedenaście robux ma koleżanka. zero robux. trzysta osiem. No ale zobaczcie ten obraz, no co? No co come on. No nie no. To też bym trzysta osiem miał w takim obrazie. Ja napisałem, że będziemy z pięć robuxów. Uwaga. A i zero. Niestety. No, także odcinek trochę nudny, taki luźniejszy. Myślę, że wam się spodoba. O, jeszcze, no nie zdążyłem pokazać. Eee, za pół godziny odcinek z tego, z analizy dodatkowej. Także do zobaczenia za pół godziny. Pa! I subskrybujcie kanał.